Samorząd gminy Radzanowo pozyskał kolejne środki, łącznie to ponad 920 tysięcy złotych. To ważne pieniądze na kilka istotnych zadań, mówi wójt gminy Radzanowo.
Nasza gmina nie jest dużą gminą. Nasze środki inwestycyjne w skali roku, środki własne to jest około 5 milionów złotych, więc takie dotacje jak dziś są dla nas bardzo istotne i cenne.
Gmina otrzymała finansowe wsparcie m.in. na skatepark w Rogozinie, lampy solarne, zakup samochodu i bramę garażową dla OSP Rogozino, zagospodarowanie działki przy Spółdzielczej w Radzanowie.
Staramy się wspierać inwestycje od takich małych w sołectwach poprzez różnego rodzaju na przykład wsparcie dla budowy obiektów sportowych czy ich modernizacji, ale też mamy bardzo ciekawe projekty ekologiczne.
Umowy podpisane, a to znak, że prace przy projektach rozpoczną się w najbliższych tygodniach. Na terenie gminy Radzanowo trwają prace przy budowie kolejnych odcinków dróg, tak jak chociażby na drodze Szczytno-Chełstowo. To ważna inwestycja, łączy dwie drogi powiatowe. Mieszkańcy przeznaczyli na jej modernizację fundusz sołecki.
Później zabezpieczyliśmy środki w budżecie gminnym na projekt tej drogi. Udało się go zrealizować, a później już obecny wójt pozyskał fundusze, pozyskał środki zewnętrzne na właśnie wsparcie tej inwestycji. Było to około 400 tysięcy złotych. Reszta jest oczywiście z naszego własnego budżetu. Odcinek, cała ta droga ma 1200 metrów niecałe. Teraz właśnie stoimy na pierwszym etapie. On liczy 661 metrów dokładnie.
Wkrótce rozstrzygnięty zostanie przetarg na drugi etap remontu tej drogi. W budżecie są zagwarantowane środki. Cały czas trwają również prace w Radzanowie na Zielonej. To duża, kompleksowa inwestycja.
Pierwszy etap generalnie powinien się skończyć do końca tego miesiąca, do końca lutego. Jest też przetarg już rozstrzygnięty na kolejny etap, bo wiemy, że to nie będzie cała ulica w tej chwili, tylko cała ulica będzie, no do końca roku planujemy, tak? Plus chodnik. Także w perspektywie takiego rozwoju, jeśli chodzi o naszą gminę, to planujemy właśnie ulicę Zieloną zrobić w takiej no, standardowej W takim standardowym wydaniu, następnie Rolną i zrobić taki kompleks, osiedle, w którym połączymy pomiędzy ulicą Zieloną a Rolną uliczki destruktem. Tak, utwardzimy po prostu, żeby to było takie nowoczesne osiedle. To jest taki nasz plan.
Drogi są dla nas bardzo ważne, dbamy o nie na terenie całej gminy. To przede wszystkim komfort, ale i bezpieczeństwo, zaznacza wójt Piotr Jakubowski.
Jednocześnie szykujemy się do modernizacji dróg na terenie Rogozina, Nowego Boryszewa czy też Kosina. Również sporo środków w tym roku przeznaczamy na dokumentację projektową. Chcemy być przygotowani na pozyskanie środków finansowych właśnie na zadania drogowe, czy to z nowej perspektywy unijnych, czy tych środków z Krajowego Planu Odbudowy. Na te zadania mamy środki zabezpieczone. Jesteśmy również przygotowani, zostawiliśmy pewną rezerwę, aby w sytuacjach, jeżeli wyjdzie taka potrzeba, szczególnie po postępowaniach przetargowych, dołożyć kolejne środki finansowe, ponieważ z doświadczenia wiemy, że podczas realizacji inwestycji drogowych mogą się pojawić wydatki, których wcześniej w kosztorysach nie przewidzieliśmy.
Również na terenie samego Radzanowa planowane są remonty kolejnych ulic. Dodajmy, drogi gminne to prawie 200 kilometrów. Inwestycje to nie tylko remonty dróg. W najbliższych tygodniach rozpoczną się prace remontowe w remizie OSP w Woźnikach. Na to zadanie samorząd gminy pozyskał środki z programu Mazowsze dla lokalnych centrów integracyjnych. Na to zadanie gmina otrzymała 200 tysięcy złotych. Właśnie podpisano umowę.
Coraz więcej powstaje kół gospodyń wiejskich, stowarzyszeń. Takie miejsce jak właśnie te, czyli remiza OSP Woźniki, są takim miejscem, gdzie mieszkańcy się gromadzą, integrują i to nam pokazuje, że warto w takie miejsca inwestować. Przypuszczamy, że prace remontowe zaczną się za około 2 miesiące i sądzę, że 2 miesiące również potrwają. Natomiast to wszystko okaże się po postępowaniu przetargowym.
Niedawno na budynku wykonano prace termomodernizacyjne, teraz remont planowany jest w środku. Jak przyznaje sołtys, to ważne miejsce dla mieszkańców.
W tym momencie jest to strażnica OSP i pełni funkcję również świetlicy wiejskiej. I tak jak do tej pory będą tutaj się odbywała zebrania wiejskie. Oprócz tego gromadzą się tutaj też członkowie OSP Woźniki, którzy biorą czynny udział w życiu całej społeczności lokalnej. Jak również drużyna MDP ma tutaj swoje zbiórki, przeprowadzamy nocowania, tak, tych najmłodszych członków.
Remont świetlicy w Woźnikach to nie jedyny remont tego typu obiektów. Planowane są kolejne, m.in. w Szczytnie, Ciółkowie czy Ciołkówku.
W świetlicy w Ciołkówku będzie dalszy remont części kuchennej i łazienek.
Do tej pory była wyremontowana sala główna, gdzie tam jeszcze też należy dokończyć wiele spraw. Cały budynek był zmodernizowany, począwszy od wzmocnienia ścian, poprzez nowy dach, nowe pokrycie dachowe, także no, tam jeszcze trzeba będzie dużo środków zainwestować, żeby to wszystko wyglądało pięknie.
Na to zadanie zarezerwowane są środki w budżecie gminy oraz środki z Funduszu Sołeckiego. Panele fotowoltaiczne na stałe wpisały się w nasz krajobraz. Coraz częściej również samorządy sięgają po tę formę oszczędności. W gminie Radzanowo pierwszy taki panel powstał przy świetlicy w Ślepkowie Szlacheckim.
Instalacja, która widać za moimi plecami, powstała tu raptem kilka tygodni temu. Jest to pierwsza taka instalacja, jaką postawiliśmy przy gminnym obiekcie. Kolejną planujemy przy stacji uzdatniania wody w Juryszewie oraz jeżeli środki finansowe pozwolą, chciałbym, żeby instalacja fotowoltaiczna powstała również przy świetlicy w Białkowie. W tym roku nasz samorząd wyda na energię elektryczną ponad 1 000 000 złotych. Chcemy te wydatki ograniczyć, a następnie środki zaoszczędzone przeznaczyć na inne inwestycje. W tym roku również planujemy termomodernizację naszych obiektów, w tym termomodernizację budynku Urzędu Gminy.
Koszt instalacji to niespełna 30 tysięcy złotych.
Jako Rada Gminy planujemy wprowadzenie tego rozwiązania przy świetlicach, które w tym momencie wyglądają coraz piękniej i no mam nadzieję, że zniży to koszty dalszej eksploatacji tych świetlic.
Na panele przy świetlicy w Ślepkowie Szlacheckim środki pochodziły z Funduszu Sołeckiego oraz budżetu gminy.